Dobra. Yy, witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak złamać hasło w WinRarze. No, ogólnie tak jakoś naszło mnie na ten filmik, gdyż no, tutaj ściągnąłem sobie Terrarię, miałem ochotę sobie pograć. Yy, no i jak widzicie, teraz Wam pokażę hasło. No i problem, co teraz zrobić, tak? Przestudiowałem trochę w internecie, w internetach, no i znalazłem tutaj taki program RAR Password Unlocker. No on jest dosyć ciekawym pomysłem. To jest, to jest mój pierwszy sposób, jakby co. E, tak więc jest opcja Brute Force Attack i on wszystkich możliwych kombinacji stosuje e, ten. No, wszystkie, ze wszystkich znaków bądź ze wszystkich, e, to wszystko, co masz możliwości wprowadzenia na klawiaturze. Z tego próbuję. E, drugą opcją jest e, w momencie, gdy znamy jakąś część hasła, czyli na przykład, no nie wiem, ustawiliśmy jakieś hasło, zapomnieliśmy. Wtedy już jest łatwiej, bo już tam pewna część jest, jest znana, tak? Trzecia opcja to jest e, na podstawie słownika. No ale dobra, no próbowałem z tego coś, cokolwiek zrobić, ale jako, że no, no, no jedyną możliwością było, no bo ja nic nie wiedziałem, tak? Nie wiedziałem, czy to jest ze słownika, więc stwierdziłem, że prymitywnie będę to atakował e, po prostu wszystkimi możliwymi znakami. Tak więc próbowałem to, poczekałem bodajże piętnaście minut, no i co, no i kurczę, jak widać tej pasek procesu, to nawet mi o tej jedną setną nie ruszyło. Tak więc, no, widziałem na filmiki na YouTubie, że to faktycznie działa, ale no, no nie polecam, no, no nie oszukujmy się. Znalazłem inną, alternatywną metodę, tak, no bo jak wiadomo, no kurczę, no, problem nie został rozwiązany, więc trzeba go rozwiązać. Tak więc ARAR. ARAR to jest program taki do naprawiania WinRarów. Tak więc odpalamy ten programik. To już Wam pokażę zastosowanie nawet tego, bo program jest po prostu aż mnie zaskoczył szybkością wykonania e, mojego zlecenia. Tak więc e, no, nie jest on jakoś trudny, po prostu prze, przerzucamy tutaj e, ten plik, który potrzebujemy, bądź odszukujemy tutaj. Ale jako że nie chce mi się szukać, bo jestem leniwym, to zrobię tak. Tak więc e, obstawiamy, tutaj pojawia się output, tak? Czyli miejsce, w którym będzie to wyrzucane, ten, te wszystkie pliki stąd. No i jak widzimy, umieszczę Wam tutaj to. Mm, albo, albo w dupie tam. Tak widać, Terraria i readme jest tutaj. Dobra. Odpalamy. Odpalamy, chwilę poczekamy. Jak widzimy, tutaj u dołu już się nam pojawiło. Tak więc no, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
No niestety mam dosyć wolny komputer, może u was będzie to szybciej działać, ale u mnie, no sorry, ale... No niby mam tego S S D K, ale no jak wiadomo A M D, A M D tutaj szybkością nam, szybkości nam aż takie nie daje jak Intel. Dobra. No i jak widzimy, od razu nam się otworzyło tutaj. No i mamy tak wcześniej readme i Terraria. Tak więc tutaj jest ten plik, którego szukałem. No i w sumie udało nam się, tak? Tak więc dziękuję za uwagę i przedstawione tej metody no, są bardzo ciekawe, tak? No i jedna z nich jest po prostu, no, no kurczę, no ile to potrwało? trzydzieści sekund, także jest bardzo szybka, tak? Tak więc zdecydowanie polecam tutaj program A R A R, który rozwiązuje takie problemy w mgnieniu oka. Dziękuję bardzo za uwagę, miłego dnia życzę.